Heja, witam was bardzo serdecznie znowu w kolejnej nowej serii z The Foresta. Mam nadzieję, że seria będzie lubiana.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence.
Teraz trochę poczekam, bo tam gada
Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
i możemy nie być za bardzo słychać. Jeszcze muszę ustawić dobrze ustawienia audio w następnym odcinku, jeśli w tym będzie ciulował, no ale będzie chyba git.
Flight attendants and cabin crew, please
Ojej, oj, co tu się dzieje? O kurde. Kto ty jesteś? Puść go! Puść go! Puść go! I tak cię znajdę. Dobra, okej, jesteśmy w samolocie rozbitym z zakrwawionymi rękoma. I teraz tak. Nie grałem za dużo w tą grę, bo mam przegrane tylko 2 godziny, bo dopiero sobie ją kupiłem. I tak naprawdę widziałem tą grę tylko w internecie, więc nie jestem tak dobrze, jakby to powiedzieć, oswojony w tej grze, więc będzie dobrze chyba. Tak, rozbiję na początek kilka skrzynek, bo w nich są jakieś na pewno przydatne rzeczy. Wezmę sobie kamień, tak, bo czemu by nie. Kolejna skrzynka, o proszę. Piłuska sobie też wezmę. Jeszcze parę skrzynek i będę musiał poszukać gdzieś jakiegoś miejsca dobrego do schronu, aby nie zjadły mnie nas kanibale. W sumie jeszcze parę rzeczy by się przydało stąd, ale nie widzę więcej skrzynek. Nie, tu jest jeszcze jakaś. Chyba nie strasz mnie. O! Nie, nie zdechłeś? To.
Dobra. To więc teraz, w którą stronę by tu... Dobra, nie zastanawiam się, biegnę przed siebie, aby mnie kanibale nie zjadły. Bo to by było troszkę smutne, jakby tak nas od razu kanibale dorwały, prawda? Tak, teraz gdzie ja jestem? Bo naprawdę nie wiem, nie znam tej mapki, więc nie jestem w stanie powiedzieć. Ale tu jest ładne miejsce, nawet tak na wzgórzu. Aha. Dobra. No jak mówiłem, grałem 2 godziny, żeby tak troszkę zapoznać się z grą. <clears throat> I właśnie już wiem, gdzie jestem. Wiem, gdzie mam iść. Kojarzę to miejsce, bo akurat jak testowałem grę, to zrespiłem się też w tym miejscu, tylko że tam, o, na wprost, tam mi się rozbił samolot. Blisko przy tym drzewie. No i sobie przyjdę tu i tam sobie domek zrobimy w ogóle. No ale mniejsza z tym. Teraz sobie pójdziemy tam. O, tu jest jakiś statek ładny. Może coś na nim jest. Zobaczymy. O, kamień na pewno się przyda, bo to wiadomo. W takim lesie kamienie, drewno to podstawa jest. Tylko czemu, chłopie, ty mi się tak męczysz? O, już może być troszkę lepiej. Tak. Żółw! Mogę cię zabić? O. Aha, dobra. Nic. No dobra, kolejnego żółwia ubiję, bo czemu by nie? Dobra, nie. Jednego na razie zabiłem, to na razie powinno wystarczyć. <clears throat> No i zaraz wam powiem, jakie mam plany, tylko dojdę na tą górę. Znaczy plany. Plany to może za dużo powiedziane. Jak na pierwszy raz grania. Znaczy pierwszy raz. No wiecie, o co mi chodzi, że mało grałem w ogóle, no i jakieś plany. Dobra. Jakaś butla. Aha, tu można zapisywać. Dobra, super. Zapiszmy sobie grę. <clears throat> Co tu mamy? Aha, czy to jest mleko w proszku, czy co? Dobra, tu mamy jakąś kasetkę. Ciekawe, co na niej jest. Jakieś tale. Uuu. A to mnie nie ugryzie? Ej. Co to za potwór? O ja.
To mnie nie zje? Ej, nie zjesz mnie? Okej. Na jego miejscu to ja bym się bał tu spać w tamtym pokoju z takim tu czymś. No niby jest krzyż, no ale co? No ale to nic nie da. Chyba. Raczej. No dobra, więc teraz udam się blisko tego drzewka, że tak rzeknę. Ale widzę, że się robi nie za wesoło, bo zachodzi słońce. Nie no, jeszcze może zdążę ubić parę drzewek. Tak. O, jak ja to lubię skrzynki. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? To jest flara. Okej. <clears throat> Tak się zastanawiam, czy pierwszej nocy nie spędzić tam, na łódce, no bo to chyba będzie jak na pierwszą noc najbezpieczniejsze, mi się zdaje. Aha, to pewnie jest ten statek, chyba tak. Co było? Dobra, chyba nic. Mam omamy jakieś. Jeszcze skrzyneczki, skrzyneczki. Czy tam walizeczki, walizeczki raczej to są. Okej. Jeszcze tu parę zostało. Te walizki przydatne są, się zaciąłem troszkę. O, ale nie, piłek ja nie chcę. Bo właśnie możemy jakieś tam lekarstwa zdobyć czy coś. <coughs> Co naprawdę pomaga w tym przetrwaniu w tej grze. Ej, kto tam stoi? Kto ty jesteś? Ej, ty! Ziomek. Ej, nie, nie. Ten... Kto ty jesteś? Gdzie ty idziesz? Widzieliście to? Ja kurwa nie wiem, czy ja teraz się mam bać, czy co? Nie wiem. Jebany się schował. O. Dobra. O. Już przyszli? Kurde, nieładnie, nie, niedobrze. Powiem szczerze, że bardzo mnie to niepokoi. I teraz nie wiem, czy on tam sobie kucnął gdzieś, czy po prostu uciekł.
Dobra, nic, uciekam. Znaczy uciekam. No na wyspę, na wyspę. Jeszcze lepiej. No tam koło drzewa, nie? O. Dobra, później pootwieram, najpierw się wezmę za co? No, za domek. Co to jest? Ach. A. No nie, nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Czemu tak jest, że jak ja się chcę gdzieś wybudować, to oni tam muszą łazić? No dobra, powalczymy z nimi. Proszę, tak. I jeszcze ty. Ale ty już się nie załapałeś na ogień, więc zginiesz tak. Okej. Tam ci padli? Padli. Jest tak. <laughs> Dobra. Co to jest? A, dobra. Czyli tak. Ja bym tu chciał na tej wyspie. Tak, na tej wyspie. Postawić sobie, no właśnie, swoją osadę, domek. Nie wiem, jak to nazwać w tej grze. Tylko zastanawiam się właśnie, czy nie postawić tego bliżej, bo będą problemy z dostawą drewna. Nie, raczej, chociaż może problemu nie będzie. No wiadomo, troszkę będzie długa droga. Bo zrobię sobie po prostu wózeczek. Ale ja buduję się tu. Myślę, że chyba miejsce dobre. O, tu sobie zrobimy ognisko. Albo nie. Najpierw zrobimy sobie szałas. Tak. Tu zrobimy szałas sobie. Tu będzie ładne ognisko. Dobra. Dobra, trzeba iść nazbierać. Aha, dobra, tu mam kamienie. Ale co z tego, że mam kamienie, jak nie mam tego, co muszę mieć, czyli liści. Nie no, droga będzie bardzo długa po te drewno. Aha.
Dobra, poczekam, aż oni sobie przebiegną może chwilkę. Nie no, na pierwszą noc to będzie bardzo konieczne, żeby na tym statku zamieszkać. Tylko dlaczego oni już przyszli? Może zagarnę ich tam. Dlaczego oni tak szybko do mnie przyszli? Tu będzie ich taki mały cmentarz. I nie chcę waszych jebanych totemów. Co w ogóle potrzebuję? Chyba liści do tego ogniska czy tam domku. Poszli już? Nie, nie, jeszcze biegają patałachy. Z tego dostanę liście? Czy nie? Dostałem liście, czy nie? Dobra, ciul, jeszcze tego sobie zaniosę. Potem ich pokroimy, tak, pokroimy. A na koniec zjemy. Dobra. Aha, jeszcze jeden kamień, no okej, czyli kamień gdzieś powinien być tu, tak. Dobra, no i mamy kamień. To jak oni tam łażą, to my sobie ich pokroimy. No po prostu zrobię sobie kości, bo na razie batoniki mam, niedużo, ale mam. To sobie zrobię z nich kości, żeby potem włócznie zrobić, chociaż jeszcze nie wiem dokładnie, jak się robi włócznie. Się zlękłem, myślałem, że to kanibal idzie, a to ptak głupi. Dobra, dwie nóżki są. Jedna ręka. Drop. Okej. Ciachaj go, ciachaj. Jeszcze. Nie, głowa, nie chciałem głowy. Głowa mi jest jak na razie do niczego niepotrzebna. Tu do list. Aha. To co mi miga, czyli że jestem zakażony przez te zombie. Aha, przez ich krew. Zombie, co i ja mówię, kanibale. Mogę gdzieś to jeszcze... Co to było? Mogę to gdzieś było, no.
Szkoda, że tych... Znaczy nie wiem, czy można, czy nie. Ale już mówię szkoda. No ale szkoda jednak, że... Może można, ale szkoda, że nie wiem, czy można podpalać te ciała jakoś, żeby po prostu się spaliły, bo czytałem na necie, że jak zabijemy tych kanibali i przyniesiemy je w jakieś miejsce, to potem ich siostry, bracia, rodziny przychodzą, no i po prostu chodzą sobie, tak? I nas nękają. Ogólnie ładnie to miejsce. Co to jest? Ja mam tylko nadzieję, że to nie jest jakieś wejście do jaskini. Ale chyba nie. O, kości już zostały zrobione. A jeszcze mam parę nóg. Jeszcze mam parę nóg. A to sobie zjem nóżkę. Myślałem, że niedługo będzie ciemno, ale jeszcze nie jest. A, już słońce zachodzi, okej. To sobie zjem, pójdę tam zobaczyć jeszcze tych kanibali, czy oni poszli, czy nie. No i pójdę sobie spać, bo już widzę, że się ciemno robi. Dobra, mogę zjeść. Nie. <laughs> No, myślałem, dobrze myślałem, że się podpaliłem. Co tam jest? Co tam jest? Tam nic nie ma, okej. Kamień, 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 kamień trzeba zbierać. Bo to jest naprawdę bardzo przydatna rzecz. Bez kamienia nie ma... Aha, nic. Ale czemu oni mi tak tu latają? Dobra, dobra, dobra. Nie rozpędzaj się, chłopak. Ja już idę sobie na statek, bo widzę, że z wami na ugodę nie pójdę raczej. Bo mam nadzieję, że tu ich nie będzie. Dobra, tu ich nie ma. Z tego coś dostanę? Czy nic? A. Dobra, to płyniemy na statek. Mam nadzieję, że rekinów nie ma, bo kiedyś grałem Foresta troszkę, ale to była wersja taka testowa, demo, czyli no się nie liczy. I tam były właśnie te rekiny, jak sobie pływałem. A i tam właśnie coś do mnie płynie!
Jednak to prawda, że są rekiny. Spierdalaj. A, poszedłeś już? Nie! Nie, no nie! Ja pierdolę. Nie no, po prostu pięknie. Zajebiście. Ale mam zapis. Dobra, mam zapis, jest dobrze. Teraz będę wiedział, że są rekiny. Kurwa. Nie spodziewałem się, naprawdę. Dobra, ważne, że tam za dużo nie mieliśmy, prawda? Wezmę te rzeczy wszystkie. Teraz spróbuję, znaczy postaram się zrobić to sprawniej. Okej. Co ty tam masz? Tylko od razu siekierkę sobie owinę, bo nie wiadomo, co mnie tam czeka. I tak. Ten koleś, że tak powiem, tak, koleś. Aha, on pewnie weszedł tu i do wody, tak? No dobra. Albo to była iluzja tego kolesia, co nim chodzę. Naszej postaci, o, tak powiem. Naszej postaci, tak. Może on ma jakieś zwidy czy coś, nie wiem, jedną koszulkę zabiję. Aha. Mam? Skorupę? Nie mam. A czemu mogę? Dobra, nie biorę. Potem wezmę. Dobra, lecę tam. Do tego drzewa. Spróbuję odbudować to, co miałem, czyli ognisko. A jak nie zdążę, bo chcę nagrywać odcinki po 25 minut, chyba że chcecie więcej, to mi napiszcie w komentarzach. Chociaż nie wydaje mi się na razie, że ja, jako ktoś, który zaczyna, nie powinien nagrywać takich długich odcinków. No ale mówię, jeżeli chcecie, to napiszcie. No i odcinki będą trwać po 25 minut. <clears throat> I jak teraz nie... O, laptop. Jak teraz nie zdążę tego budować, tego ogniska, to po prostu odbuduję po odcinku. No i się wtedy zobaczymy w drugim. Znaczy zobaczymy. Usłyszymy, usłyszycie mnie. O, tak rzeknę. Hop, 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 hop. <clears throat> Dobra. Ale, a no tak, nie wypiłem sobie sody, czy tam fanty, nie wiem jak to nazwać.
Tak, myślę, że sobie jednak z tyłu zrobię, bo z tyłu oni mogą mnie nie widzieć. O, tak, ładnie. Jeszcze te ognisko. Jak wyjdę z naszego namiotu, żebym po prostu miał ciepło w dupę. Ciekawe, czy teraz przyjdą, czy nie. Po co ja szukam kamieni jak... A, tu jest, dobra. <clears throat> Okej, o, jeszcze kamień sobie tu damy. Dobra. Co zrobię w następnym odcinku? W następnym odcinku... Czekajcie. Tylko to strzelę. W następnym odcinku... Może postawimy już dom. Ale myślę, że najpierw ogrodzenie tak zrobimy, żeby te kanibale nie przychodziły. Tak, myślę, że ogrodzenie zrobimy. Potem... Nie wiem, a zresztą nie będę wam za dużo mówił. Tylko po prostu, że w następnym odcinku zrobimy płot. Nie wiem, czy cały. A jak cały, no to na pewno... Jak zdążę cały zrobić, to na pewno zrobię coś jeszcze, tak? To było do... Tak, to było do drewna, okej. Tylko że ja muszę teraz pozbierać patyki. Przyznam wam, że trochę strasznie w tym lesie jest. Nawet w dzień. Bo albo jakieś krzaki się ruszają, to ja już sobie pomyślę, że kanibal czy coś. Albo właśnie ptaki mi tu latają, mnie nękają. A co dopiero będzie w nocy? To dopiero będzie. Wow. Tak, żeby mogę jeszcze nie? Mogę. Okej. Jak mogę, to dobrze. Bardzo mnie to cieszy. Pozbieram sobie te patyki, zrobię ten wózek. I będę kończył odcinek, bo zbliża się 25 minut.
Okej. Okej, okej, okej. Patyczki, patyczki. Nie, kamienia nie chcę, dziękuję bardzo. Coś znowu mi... A nie, to ja haczę o te krzaczki i taki hałas jest. Dobra, jeszcze parę patyczków. I... Dobra. Okej, mam wózek zrobiony, ładny, jak widzicie. <clears throat> Dobra, to ja się z wami żegnam. Jeśli spodobał wam się ten film z nowej serii The Forest, to lajkujcie, subskrybujcie i oczywiście udostępniajcie. Na razie, cześć, papa. Pa.